Dobry wieczór, dzień dobry. Mam od Was wiele pytań, czy Poppy Playtime Chapter 2, rozdział drugi wyjdzie też dzisiaj na urządzenia mobilne, czyli na telefony i tablety. I śpieszę z odpowiedzią. Nie mamy na razie dokładnych informacji, ale jeżeli wejdziecie sobie na nowy sklep, nową merch doszedł nowy, to na samym dole możecie zobaczyć, że mamy chapter pierwszy i chapter drugi. Mamy tutaj wersję przy rozdziale pierwszym na Steam, na iOS i na Android, tak? Natomiast przy rozdziale drugim niestety mamy tylko wersję Steam i spodziewam się, że po prostu będzie tylko wersja na Steam, na PC-ty, na komputery. Następnie prawdopodobnie w przeciągu kilku tygodni wyjdzie dopiero wersja na iOS i na Android. Niestety jest to spowodowane tym, że w przypadku Steama będziemy musieli mieć jakby, to jest DLC, rozdział drugi to jest taki dodatek do pierwszego rozdziału. W przypadku wersji na telefony jest to nieco odmienne, to musi być zupełnie nowa gra, żebyście mogli w nią zagrać, więc prawdopodobnie twórcy nie stworzyli jeszcze tej rozdziału drugiego albo nad nim pracują. Nie ma przynajmniej oficjalnych informacji na tę chwilę, na razie. To są tylko moje domysły i takie spekulacje no, na logikę, jak tutaj jest to umieszczone. Twórcy by na pewno dali znać, że gra jest już również dostępna na wersje mobilne. Na razie mamy link tylko do wersji na komputery, więc dopiero prawdopodobnie w przeciągu paru tygodni będziemy mieli wersję na telefon. Niestety.